Cześć, tutaj Wituś, witam was w kolejnym odcinku Zagramy Farming Simulator piętnaście. Dzisiaj jest odcinek dwudziesty pierwszy. I mamy czterysta dwadzieścia dwa tysiące. No i oczywiście leci w pra-, pośrodku prawego boku wyjaśnienie czemu. sześćdziesiąt cztery tysiące trzysta kup. Zostało nam trzysta pięćdziesiąt osiem tysięcy. Więc tak, H, H. I sobie zrobimy coś takiego, gdyż jakobyż takobyż sprzedajemy nasz pług. Sprzedaj, sprzedaj, ok. I teraz kupujemy sobie najlepszy pług, czyli sześć metrów szerokości roboczej. Jeszcze i. Mm, to są te wióry. Resetu tak, og. No i właśnie dlatego przyjechałem tutaj tym ciągniczkiem, czyli Deutschem. No dobra. No to teraz takie coś, gdyż jakobyż takobyż, ja wam puszczę muzyczkę i słyszymy się za chwilę.
Jadę swym traktorem, dyr, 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 zaoranym polem, pyr, pyr, pyr. Co mi prosta droga, żaden fan. Ja w swoim traktorze jestem pan. B M W, Mercedes, Lexus, Tir, żaden nie dorówna, dyr, dyr, dyr. Choć kontrolę trakcji każdy.
No dobra, więc jesteśmy z powrotem. <laughs> Ja mam taką bekę z tej piosenki. I no tak, rozłóż pług. No dobra. Poleciałeś w tę stronę, nie ma sprawy. Teraz opuścimy sobie ten pług. Ale on jest wielki. Jaki byk! Jędrek wam zawidły, to ogr! I, no, ale jest on wielki ten pług. Chociaż w żadnej grze nie lubię orać, po prostu nie umiem, znaczy nie umiem, co? Ja nie umiem, czego ja nie umiem? E, P Z M, to znaczy y, po prostu nie lubię tego, bo o, jeszcze jak ma się tam te małe, tam sześćdziesiątkę, takie coś, takie maszyny tam dwunastkę, dwudziestkę czwórkę. Oczywiście mówię o Ursusach teraz. Jak tam się ma pług tam do pięciu skibów, skib, skibów, no jest dobrze. Ale gdy się ma pług tam na przykład już sześcio-, siedmioskibowy i on jakoś tak śmiesznie wystaje, to już jest gorzej. Obróć go. No.
A tam nie lubię orać. Tam przejada aby do końca tego, tego i, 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 i. No i poleci sobie za mnie pracownik, ale nie puściłem stopera i nie wiem, gdzie mam telefon, a telefon mam tutaj. Yy, no i puścimy sobie stoper. A, dzisiaj też nie wyciszyłem. Więc stoper w ruch. I mamy jedna sekunda. Dwie, trzy. Oddalimy sobie kamerę. Proszę bardzo, jak ładnie jedziemy. Gdyby to był jakiś jeszcze mocniejszy ciągnik, wtedy to by było dobrze. No nie. A że nie ma lepszego ciągnika, to tak dobrze nie jest. Yy, no. Ale tym się głupio jeździ, pomocy. Naprawdę. Tym się tak źle jeździ. No i jedziemy. No. Patrzcie, co to tam za start jest.
Co to jest?
No. Cztery na godzinę. Co cię stało? O co? Co to to tak zwolniło się? Czemu to tak?
Co macie jasy? Obrałem ciemniaka, słyszycie?
Nie ma o czym gadać.
Nie ma tematu.
A, to ja zaraz temat wykręcę taki, nie? Gdzie oni są? Nie ma ich.
Średniawo.
Obróćmy go. No. Dobra. Nie wiem, co będzie za kolejny zakup, bo to mamy te trzysta tysięcy, tak? Tam miało być pole, no miało być. Ałaj. Ale nie wiem, bo zwierzęta się raczej nie będziemy bawili. Jakoś mnie to tak... Nie lubię się bawić te zwierzęta tam. Krowy tam. Jakoś mnie to nie, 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 nie pasi, no bo wydamy w to tam powiedzmy w krowy, tak? No to paszowóz musi być. Pres, praska. E, jeszcze tam kombajn do kiszonki, tak? I to już wyjdzie za trochę kasy, a zanim to się wróci, to ten sezon by musiał tyle trwać, że szkoda gadać, tak? Więc no raczej się nie będziemy bawili. No nie? No tak, ale w, w, za niedługo On się baguje. Naprawdę się baguje, no. Nie wiem, co chodzi, o co chodzi tutaj, no dobra, jakiś spisek czy co. Niedługo będziemy się bawili w kiszonkę, tak. Oczywiście hajsik będzie zbierany poza odcinkiem, bo nie chcę was po prostu zanudzać. Tak ogółem to pokażę wam mody. O, czekajcie, żebym nie kupił przypadkowo. Tak, kupiłem, to znaczy pościągałem tutaj ciągniki. Aha, sto dwadzieścia koni ma trzydzieści, a pięćdziesiąt dziewięć koni ma sześćdziesiąt.
Spoko!
Ta to jest zbagowane przez ten kogut, no a trzydzieści jest fajna. Podoba mi się. No i na początku drugiego sezonu będziemy oto pracowali sześć, ale to pojechało. Będziemy pracowali sześćdziesiątką i trzydziestką. Tak. Tylko że też ten, ten, jak ten sezon skończymy, to ten drugi sezon też nie będzie tak szybko puszczony, puszczony, zaczęty. Bo, no bo, no bo, no bo po prostu mody. I jest ogółem mało modów jeszcze do tej gry. No więc tak szybko też nie będzie puszczony. A Lamborghini by to było jeszcze gorzej, byśmy pewnie tutaj tak z dziesięć jechali, bo Lambo jest słaby, słabszy. Słaby nie jest. No ale, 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 ale kolejny ciągnik to byłby, byłby, byłby pewnie ten trzysta dwadzieścia. I tam nie będziemy się bawili tam w tego, w tego, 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 w tego, w tego, w tego, no bo nie, nie, nie potrzeba. No a w te to nie wiem, czy w ogóle będziemy się bawić. Te dwa. One są, znaczy łamane są one. Pewnie tak. Aha, ja właśnie jeszcze nie sprawdziłem. O, jest. Yy, chyba go kupimy. dwanaście metrów. Kup. No bo jest no w końcu dziesięć procent, ale no to trochę to, to jest też. Garaż, garaż. E, tego sobie sprzedamy właśnie. Ten ma osiem, widzicie? cztery metry już. No to ładnie. Ciągle mamy powyżej dwustu tysięcy, więc jest dobrze. A oni niedługo skończą tam to pole. No to pojedziemy po Lamborghini. Ten będzie tutaj orał, pojedziemy po Lamborghini, które będzie sobie... Lamborghini będzie sobie... Y, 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 y. Lamborghini będzie sobie robiło coś takiego, gdzie już będzie kultywatorować to pole.
Dobra, nie chcę się aż tak bardzo dokładnie tego robić ten. Bo to trochę potrwa ten pasek i puszczamy pracownika. No. Ten. No to musimy tak zrobić, bo oni się tam niedługo postukają. Że gdzieś tu nam będzie trzeba pojechać. Oj, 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 to jeszcze tyle roboty. Tyle roboty jest. Ale uwalone jest to wszystko. Te pedały całe czarne. A co to takie pomarańczowe na tej ziemi? Co to jest? Co to jest? Nie no, to raczej chyba gaz nie jest, nie? Chociaż może, nie wiem. Nie mnie to osądzać, ale to nie wiem co to. Na stoperze pokazuje sześć trzydzieści. Tak, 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 tak. Dobra, już sobie obrócimy. Jedyną udręką tego kultywatora, znaczy pfe, tego pługu jest do, iż gdyż takobyż się nim trochę kijowo skręca. No tak jak mówiłem. Tyż tu. I sobie pojedziemy ostatni paseczek. Ubz. Tak się zakręca. Proszę bardzo. Idealnie. Szybciej biegnij, Junior. Jeszcze go wyprzedzimy. Jędrzeju, czekaj. My cię nie wyprzedzimy chyba, ej. Ale to jest pod górkę zrobione. Troszkę szkoda. Jędrzej, czekaj, chłopie. Ciekawe, czy my go wyprzedzimy, będzie ciężko. Czy traktorem? Myślę, że tak. Czemu on tak... Klawiatura mi nie łapie. <laughs> Śmieszne. Dobra, idziemy po kultywator. Co on zrobił? To po... Co się dzieje z moją klawiaturą? Czemu ona nie chce łapać? Chłopie. A, tam mniejsza z tym. Jak on to robi po swojemu. No, chociaż to będzie o osiemdziesiąt koni mniej, ale pewnie da radę Lambos. Ani obciążnika tu nie ma, ani nic. Tu na stoperzach będzie piętnaście minut, to będziemy kończyli, czyli jeszcze sześć minut. No. Trochę ponad.
O, teraz sześć minut. Gdzie to... Aha, jeszcze nawet tego nie tepę mają już, gdzie to stoi, nie? Tak. Tak, oby. Wow, jakie to jest wielkie. Ho, ho, ho. Duże to. No. Bardzo duże. Ale jedziemy. Mm.
Jakie zakręty pomocy!
Yy, nie wiem czemu tak robię, nie. Ale, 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 ale. Jeszcze pięć minut. Do nagrania zostało około. Najwyżej jak ten też jeszcze coś dogram. A w następnym odcinku pewnie tak zrobię z pięćset tysięcy. No, a zresztą jak na tym filmiku widzicie, który już chyba skończył. Nie wiem, nie jestem pewny, ale tam już prawie nie ma nic drzew. Tam z tego jednego lasku, więc
Chyba będzie trzeba nowy.
znaczy nowy, sam będę musiał zasadzić drzew dużo. No dużo, no same dęby będą posadzone. Jakie to duże. Wow. Ja już chcę tym jechać. A to wielkie jest. Trochę wolno też jedziemy, ale to jest duże. O, teraz pojechał tam do końca dziwnym trafem. Nie wiem, od czego to zależy. No dobra, niech to stoi. Tego musimy... Nie no, tam nie może zaś, kurde, a nie myślę. I no. No jeszcze cztery minuty około. Więc mało, mało. Puściłem ja tam pracownika? Nie. Nie puściłem chyba. Nie, to dobrze. Wow. Łapie.
Co ty robisz?
Bum. Przypadkowo. No tak, no ale ty.
Teraz cofniemy sobie, podłącz się. Powiedziałem coś, chodź to tu. Eee, no tak. Jedź, Jędrzej!
Zaraz. A on co, już skończył? Mhm. Aha. Nie, spoko, nie? Dobra, no, dobra, no, dobra, już skończyłeś. Bardzo dobrze. Chłopie. Jaki ty głupi jest. No ale jedź prosto, Jędrzej.
Jędrzej, ty... Co ci się dzieje?
Co ci się dzieje, chłopie?
Nie wiem. No i zaraz kończymy. Szybko jadziemy. Patrz. Widziałeś tu prędkość, chłopie? Bum. Przypadkowo. Od tamtej strony jest zaczep. A, ja podłączyłem. No. I tak. Bum. Bum. Te w polu leżą. I do tyłu. Aha, no. Jedziemy. Tutaj szkoda, że są te budynki postawione, bo średnio idzie pracowników puścić. No nie, no ale cóż, my sobie... Ludzie, trzymajcie mnie, no. Ale ty jesteś tępy. Naprawdę ci pracownicy nie mnie się tym robią. Będę musiał sam robić, im się nie chce. A to najwyżej sprzedam te pługi, nie będziemy się tam bawili. Nigdzie mi tu nie jedź. No i teraz proszę. Jedziemy. My ogółem dojedziemy do końca tego paska i kończymy ten odcinek. Pozwalniamy sobie tam pracowników, bo niech on tam to pole skończy najlepiej. Wtedy będziemy skończyli odcinek. To nie wiem, gdzie on tam mi zginął. No. Jak kręci. Tym już skończył? Jedzie ostatni paseczek. No to ja przejmę stery. Proszę, jadę o dwa na godzinę szybciej. Kilometra na godzinę, przepraszam. I jak my jedziemy?
No. Też tam ciężko nawrócić.
Trudno.
No i co? I będziemy kończyli ten odcinek powoli. No nie.
No chyba tak.
Daj do końca ten paseczek.
Mam.
Dojedź go do końca. I ha. To co my będziemy w następnym odcinku robili? Pewnie te pola kończyli. Znaczy pola, pole. I jak się wkurzę, to po prostu sprzedamy pług jutro. Znaczy <laughs> jutro, w następnym odcinku. Nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. Nie, tym przycisk no. Pojedziemy sobie do końca. Nie wiem. Średnio ten pług wydaje mi. No nie. Chyba tak zrobimy. Nie wiem, zobaczy się, jak to będzie. Nie jestem pewny jak. Ale w następnym odcinku chyba jeszcze nam nie będzie potrzebne pięćset tysięcy. No chyba na pewno. Bo najpierw to skosimy sobie te pola. Dobra. To co? To był odcinek z Farming Simulator piętnaście, ale tam jest brudno. Ja się z wami żegnam. Cześć.